Ludzie niepełnosprawni to około 15% społeczeństwa. W Polsce daje to około 3 milionów osób. Zmagają się oni często z wieloma problemami seksualnymi. Często wynikają one z różnych ograniczeń fizjologicznych, anatomicznych. Osobie niepełnosprawnej może być trudno znaleźć odpowiednią pozycję do współżycia seksualnego. Mężczyzna może też mieć problemy z utrzymaniem erekcji niezbędnej do odbycia stosunku. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogą mieć problemy z osiąganiem orgazmu. Często też osoby niepełnosprawne zmagają się z wieloma problemami psychicznymi, które wpływają na to, jak funkcjonują seksualnie. Taka osoba może mieć poczucie bardzo małej atrakcyjności jako mężczyzna czy kobieta, kochanek czy kochanka. Może mieć wrażenie, że też nie pasuje do takich kulturowych schematów męskości i kobiecości. Poza tym, kiedy niepełnosprawność pojawia się nagle, często wywołuje to bardzo silne lęki o to, czy związek, w jakim jest ta osoba, przetrwa, czy nadal będzie dla partnera, partnerki atrakcyjną osobą pod względem seksualnym. Kobiety niepełnosprawne często zmagają się z problemem nietrzymania moczu, niedostatecznej lubrykacji podczas zbliżenia, czy też utraty całkowitej lub częściowej czucia w pochwie. Istnieją oczywiście metody rehabilitacji seksualnej. Mężczyznom z powodzeniem podaje się sildenafil, czyli składnik Viagry. Wykonuje się też iniekcje do ciał jamistych prącia z papaweryny, prostaglandyny. Poza tym wykorzystuje się fizykoterapię, masaże oraz różne inne metody podnoszące sprawność seksualną takiej osoby. Osoby niepełnosprawne mają też pewne obawy i opory związane ze stosowaniem różnych pomocniczych rzeczy, które mogą być pomocne w seksie, na przykład lubrykantów, protez, wibratorów. Dotykają je też różne mity dotyczące ich seksualności. Na przykład jeden z mitów mówi, że osoby z uszkodzeniem rdzenia kręgowego nie mogą uprawiać seksu, że mężczyzna taki nie jest zdolny do erekcji. Oczywiście to wszystko zależy od stopnia i wysokości uszkodzenia. Niewiele osób wie też o tym, że niepełnosprawne kobiety, kobiety na wózkach mogą mieć dzieci.